Halo, salut, cześć, z tej strony Svater. Witam was w kolejnym odcinku z serii Militaria. W dzisiejszym odcinku będzie scyzoryk. Scyzoryk Bundeswehry od producenta Mil-Tec. A więc zapraszam do oglądania. A więc scyzoryk prezentuje się następująco. Jest to również multitool, który charakteryzuje się tym, że jest dosyć praktycznym narzędziem, ponieważ mieści w sobie parę narzędzi w zasadzie, dlatego się nazywa multitool, czyli wiele narzędzi. Podstawowym narzędziem będzie oczywiście nóż. Jest on bardzo ostry, jest on fabrycznie bardzo ostry, więc nie wymaga żadnego ostrzenia. Wiadomo, nóż się przydaje do wielu rzeczy, nie trzeba jakoś wyjaśniać, do czego służy, chyba każdy wie, bynajmniej mam taką nadzieję. Kolejnym tutaj bardzo ważnym elementem jest piłka, która ma nieregularne ząbki, a w zasadzie kilka rzędów tych ząbków. Naprawdę tnie świetnie. Zaraz mam nadzieję, że wam to pokażę. No i tutaj ta piłka jest uwieńczona otwieraczem do puszek. Też praktyczne. Również jest nasz scyzoryk wyposażony w szpikulec. Szpikulec prezentuje się następująco. Myślę, że jest dosyć też praktyczną rzeczą. Można go używać do samoobrony. Jest on naprawdę ostry. Bez problemu przekujecie nim drewno, plastik i inne tworzywa. Również jak i cienkie aluminium. Myślę, że da radę ten szpikulec przekuć. Kolejnym narzędziem jest korkociąg. Tutaj zasady działania chyba nie muszę tłumaczyć, ale zademonstruję. Oczywiście się kręci tak, jeżeli chcemy otworzyć sobie, załóżmy, jakiś korek, bo do tego służy korkociąg. Kolejnym narzędziem będzie, będą to kombinerki, jak i szczypce jednocześnie. No, oczywiście można tym odkręcać różne śrubki, przecinać różne druty, no rozmaite rzeczy po prostu, no kombinerki. Jakoś bez większej filozofii. Poprzedni model tego scyzoryka nie był zaopatrzony w kombinerki, a tutaj jak widać się mieści on dosyć dobrze. Są dobrze ukryte, nie wystają.
Łatwo się otwiera, bez filozofii większej. Wygodnie się nimi operuje. Naciska się oczywiście palcami na tą wajchę, tak to nazwijmy. No i ciekawa sprawa ogółem. Dobrze, że takie coś dodali do tego typu multitoola. Na pewno jest bardziej praktyczny przez te kombinerki. Wielokroć używałem tych kombinerek. Wielokroć w ogóle sam multitool mi się przydał. Jest on poręczny, w zasadzie nawet niedrogi. Można go oczywiście schować do mm, załączonego pokrowca na ten nóż. Oczywiście jest zawieszenie. Możemy sobie zawiesić na jakimś pasku. Łatwo go można szybko wyjąć. Jest przystosowany również do zawieszenia kółeczka. No a więc zaraz pokażę Wam na jakimś kawałku drewna, jak to wszystko wygląda, jak to tnie. A więc widzimy się za jakąś chwilkę. Dobra, już mam dwa kawałki drewna, a więc teraz zademonstruję działanie tej piłki. Cały proces przyspieszyłem, bo oczywiście nie chciałem przedłużać, bo oczywiście chciałem, żeby to było takie krótkie wideo. A więc piłka tnie rewelacyjnie. Nieraz się w sumie nią przeciąłem, a więc trzeba szczególnie uważać przy tym nożu, bo on naprawdę posiada bardzo ostre, stalowe ostrza, ze stali nierdzewnej oczywiście wykonane. Ym. Jeszcze co tu można dopowiedzieć? Można dopowiedzieć o tym, że jest po prostu dobrze chwytny ten nóż, ym, posiada okładki antypoślizgowe, multitool możemy trzymać, nie będzie on nam się wyślizgiwał z rąk. Jeszcze tutaj taka plastikowa butelka ode mnie w gratisie. Pokażę działanie tego noża. No jak widać, bez większej, bez większych problemów tnie plastik. Co prawda nie jest ten plastik aż taki gruby, aczkolwiek tnie go dobrze. Teraz jeszcze szpikulec, który również się przebija przez plastik jak przez masło.
No, jeszcze kombinerkami tutaj pokażę wam, jak mniej więcej kombinerki też mogą służyć do cięcia. Proszę. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli materiał się Tobie spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Polecam również zasubskrybować mój kanał, ponieważ wrzucam filmy co tydzień w niedzielę. Również polecam zostawić dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmami. A więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i pozdrawiam.